Olga Szypulska, witam serdecznie. Sprawdźmy, co w pogodzie. Jutro prawie w całej Polsce na aurę wpływał będzie pogodny wyż z nad Niemiec. Na południowym wschodzie pogodę jeszcze psuł nam będzie front atmosferyczny związany z niżem z nad Rumunii. Przez cały dzień prawie w całym kraju będzie pogodnie i dość słonecznie, a na niebie pojawiać się będą chmury, które od czasu do czasu przysłaniać nam będą słońce. Wyjątek, ale tylko do południa, stanowić będzie pasmo Karpat oraz pogranicze z Ukrainą, gdzie do południa będzie się jeszcze mocniej chmurzyć i popada słaby deszcz. Rano zanikający deszcz możliwy jest również w pasie wybrzeża. W ciągu dnia prawie w całym kraju termometry wskażą czternaście piętnaście stopni. W nocy w województwie lubelskim na niebie przeważać będą chmury, a w centralnej i południowej części województwa występować będą opady deszczu. Noc będzie dość chłodna, na termometrach od dziewięciu do jedenastu stopni. Na dodatek powieje silny wiatr w porywach do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Będzie on obniżał temperaturę odczuwalną. Do południa jeszcze na przeważającym obszarze województwa będzie sporo chmur, ale na zachodzie i na północy z przejaśnieniami i słonecznymi chwilami. Natomiast na południowym wschodzie województwa należy spodziewać się zanikających opadów deszczu. Po południu już w całym regionie będzie pogodnie i dość słonecznie, choć nieco chłodniej. Na termometrach od trzynastu do piętnastu stopni. Ciśnienie będzie rosnąć, w południe wyniesie około tysiąca dwudziestu dwóch hektopaskali. Biometr niekorzystny do obojętnego. Do południa większe zachmurzenie i opady będą negatywnie wpływać na nasze samopoczucie, natomiast popołudniowa poprawa pogody spowoduje, że związane z ciśnieniem dolegliwości bólowe przeminą, a dobry humor powróci. Kolejne dni przyniosą intensywne opady deszczu. Deszczowy będzie zwłaszcza początek tygodnia, czyli poniedziałek i wtorek. Wtedy też odnotujemy spadek temperatury, bo we wtorek na termometrach osiem stopni. W środę już znów cieplej, bo szesnaście stopni. W czwartek znów spadek temperatury i opady deszczu. Cóż, czeka nas typowa jesienna pogodowa przeplatanka. Dziękuję za uwagę.